Cześć ludziska, z tej strony Devil i mam dla Was kilka ciekawych informacji, a mianowicie postanowiłem przekształcić mój kanał Hearthstone'owy na bardziej mm, jego kulinarną wersję, więc od dziś będziemy tutaj zamieszczać e, głównie przepisy, a dzisiaj pokażę Wam jeden z moich ulubionych przepisów. E, Możecie też o nim przeczytać na moim blogu, czyli devil gotuje kropka p l. Zapraszam wszystkich, link macie w opisie. E, Przygotujemy sobie super świeże, wiosenne, malinowe smoothie. Także do czego będziemy potrzebować? Będziemy potrzebować do tego oczywiście e, malinek. Tutaj ja już wsypałem malinki do e, jakiegoś naczynia. Tutaj wszystko ładnie widzicie. Do tego oczywiście no mleko się rozlało, ale to tak zawsze jest, jak się gotuje. Taki mm, chaos w kuchni to jest coś e, normalnego. I już Wam pokazuję. Mamy tutaj oczywiście płatki owsiane. Wlewamy oczywiście mleko do pojemnika. Proszę bardzo. Jest i mleko. I następnie wszystko ładnie miksujemy blenderem. Ja wam pokazuję. Patrzcie, mamy tutaj blender. Super. Jak to się włącza, kurde. Jak to... A, tu. No nie umiem. Miało być tak super, a nie wyszło. Czemu to nie działa? O, poszło. Patrzcie, jak super. Mm.
I tego to gotowe zmiksowane smoothie nadaje się super, możecie sobie wziąć to do pracy, czy też przed komputer, żeby ładnie sobie grać. Także widzimy się w kolejnych odcinkach. Jutro Wam pokażę, jak zrobić super przepyszne schabowe. Także do zobaczenia, cześć i czołem.